Cześć, witam Was na kanale Board Games T V. W tym odcinku gra imprezowa pod tytułem Party Alias od wydawnictwa Albi Polska, które przekazało grę do recenzji. Jest to gra towarzyska, gdzie gracze od jedenastego roku życia w, w ilości od czterech wzwyż będą tworzyli drużyny i będą starali się przejść przez różne konkurencje, takie jak pantomima, opisywanie znanych postaci, opisywanie wyrazów, znajdywanie rymów i tak dalej, i tak dalej. I gra, drużyna ta, która zdobędzie najwięcej punktów, dotrze do mety, wygra grę. Także zobaczmy, jakie mamy konkurencje w grze, jak one wyglądają. No i po tym wszystkim zapraszam Was do mojej oceny. Zapraszam. Tak prezentuje się gra już po rozłożeniu. Każda drużyna wybiera swój kolor pionka, stawia go tutaj na starcie. Bierzemy kartę pomocy, jest ich w sumie dwa, one są bardzo, bardzo przydatne, bo niektórzy gracze zapominają, ile kart należy dobrać i wiemy szybko, ile punktów dostaniemy za każdą dziedzinę, konkurencję. Bierzemy klepsydrę, która będzie odmierzała drużynom czas na odgadywanie haseł. No i plansza wędruje na środku. Na planszy znajdziemy takie miejsca, gdzie należy umieścić odpowiednie talie kart. Oczywiście bardzo dobrze potasowane. Mamy różne talie kart, mamy odgadywanie słów, odgadywanie znanych postaci, wyszukiwanie rymów, pantomimę oraz znajdywanie wyrazów na daną literę. No i na początku gry każda drużyna będzie kręciła tą strzałką, aby wyznaczyć pole startowe od jednego do trzech, czyli wyznaczyć na początku, jaką konkurencję będą wykonywali. Czyli pierwsza drużyna, najmłodszy gracz w drużynie, kręci strzałką. Wypadła dwójka, stawia, stawiają zawodnicy yy, pionek na tym polu. Kolejna drużyna kręci, wypada jedynka. Następna drużyna kręci, wypada jedynka. I teraz drużyna, która rozpoczynała, a zaczyna grę. Na planszy występują różne pola. Najwięcej jest ich oczywiście tych czarnych pól z numerem. Jak, o co chodzi w tych polach? Gdy drużyna ustanie na tym polu, wtedy jeden z członków drużyny dociąga sześć kart tych tutaj z serpentyną i będzie tutaj musiał opisywać pozostałym członkom drużyny słowa przypisane do numeru, na którym ustał na planszy. Czyli tutaj jest szóstka, czyli na tych sześciu kartach będzie musiał opisać wszystkie słowa przypisane do szóstki, czyli w tym wypadku humor, srebrny medal, usta, solista, biedronka i macierzyński. Za każdą odgadniętą mm, kartę, oczywiście czas wymierza klepsydra, za każdą odgadniętą kartę słową yy, drużyna otrzymuje jeden punkt i na koniec porusza się na torze punktacji.
Następnym polem, jakie gracze mogą napotkać na swojej drodze, jest to takie białe pole z książką. Co te pole oznacza? Tutaj gracze, drużyna będzie odnajdywała właściwy rym. Jeżeli stanie tutaj pionek drużyny, wtedy będzie właśnie zadaniem drużyny odpowiedzieć, od, znaleźć odpowiedni rym do podanych słów na kartach. Gracz, jeden z graczy z drużyny ciągnie pięć kart. cztery, pięć. Bierze pięć kart. No i oczywiście należy pamiętać, że jak to miało w przypadku słów, w zależności na jakim polu staną, taki słów używać. Czyli w tym wypadku jedynka, wszystkie słowa z jedynką gra, drużyna będzie musiała ułożyć rym. Gracz, który wyciągnął kartę, zaczyna układanie rymu. Oczywiście ten rym musi być w zdaniu, czy na przykład tutaj mamy hit, czyli cóż to był za hit, i pozostali członkowie drużyny będą starali się dokończyć rym oczywiście zdaniem i na przykład, bo był tam bardzo soczysty beat. I tak robimy to z pięcioma kartami. Za każdą odgadniętą, yy, odgadniętą kartę, znaczy ułożenie rymu do każdego słowa, gracze otrzymują jeden punkt. No i plus jeszcze kręcimy ruletką, która wyznacza nam dodatkowe punkty i możemy zdobyć nawet aż osiem punktów za tą konkurencję. Następnym polem jest to takie czerwone pole z aparatem. Tutaj gracze będą odgadywali bardzo, bardzo znane osoby na świecie i tutaj jeden z graczy będzie wyciągał pięć kart i następnie, jak to miało przypadek w tamtych konkurencjach, będzie starał się opisywać te postacie z przypisanym numerem, na którym stoją na planszy. Czyli w tym wypadku jakby stał na czwórce, wszystkie postacie z czwórką i opisuje je. Mamy tu takie znane osoby jak Shakira, Bob Marley, Sting, Green Day, Madonna, dużo, dużo bardzo znanych i również i polskich też. Jest tutaj sporo mm, osobistości i gracze będą, drużyna będzie zgadywała mm, i za każdą odgadniętą postać otrzymuje drużyna jeden punkt, czyli maksymalnie pięć, plus jeszcze bonusowo kręcimy ruletką. Kolejnym mm, polem, na którym można ustać podczas gry, jest to takie żółte pole z literkami A, B, C. Tutaj zadaniem graczy będzie troszeczkę inne niż pozostałe zadania. Jeden z graczy bierze wierzchnią kartę z literami A, B, C i w zależności od numeru, na którym stanął pionek, podaje reszcie drużyny literę. Czyli w tym wypadku jest to dwójka, czyli B. I teraz wszyscy gracze, także ten gracz, który dociągał kartę, będą musieli w czasie tego czasu, który upływa przez klepsydrę, ułożyć przynajmniej dwadzieścia rzeczowników. Tutaj, jeżeli uda nam się ułożyć dwadzieścia tych słów, wtedy kręcimy ruletką i Jakie, jaki numer wypadnie, podwajamy, czyli tutaj sześć i gracze poruszają tym pionkiem drużyny o tyle pól. Następnym polem do zwycięstwa drużyny jest takie niebieskie pole z ludzikiem. Jest to pole pantomimy. Tutaj jeżeli pionek drużyny ustanie na tym polu, wtedy będzie musiał, musiała jedna osoba za pomocą właśnie pantomimy, pantomimy opisać dane słowo. Tutaj jeden z graczy z drużyny bierze dwie karty. Następnie będzie musiał pokazywać poszczególne słowa. Oczywiście trzeba pamiętać, jak to miało przypadek poprzednio, musi wybrać dwa słowa oznaczone takim samym numerem jak numer pola, na którym stoi pionek drużyny. I tutaj muszę powiedzieć, że to jest najbardziej hardkorowa konkurencja, bo niektóre, niektóre, niektóre wyrazy są bardzo, bardzo ciężkie do pokazania, tak jak na przykład administrator sieci, prawda? To na przykład, na przykład bardzo ciężko pokazać, ale niektóre są bardzo łatwe i bardzo śmieszne, na przykład dżownica i ludzie już się kładą i się wyginają. I tutaj gracze będą mogli zdobyć dwa punkty, czyli za każde odgadnięte słowo, no i jeszcze przy okazji zakręcić ruletką i otrzymać premiowe punkty. No i ostatnim polem na planszy jest to takie tęczowe pole. Te pole jest takie wyjątkowe. Drużyna, która stanie na tym polu, będzie musiała wykonać jedno z, z zadań, które znajduje się w grze, czyli opisywanie wyrazu, pantomima i tak dalej, i tak dalej. I trzeba o tym pamiętać, że tutaj zadanie będzie wyznaczała drużyna o najsłabszym wyniku, także trzeba się spodziewać, że będą nam tutaj pod nogi kłody rzucać. Ale jeżeli jesteśmy najsłabszą drużyną, mamy najsłabsze wyniki i ustaniemy na tym pole, to po prostu sami sobie wybieramy konkurencję. A punkty oczywiście zdobywamy w zależności od konkurencji. Zabawa kończy się i zwycięża drużyna ta, której pionek jako pierwszy znajdzie się na polu meta. Ok, zobaczyliście, jakie są konkurencje w grze Party Alias. No i teraz co o tej grze mogę powiedzieć. Przede wszystkim ja, zagrając tą grę pierwszy raz, naprawdę czułem, czułem, że gram w bardzo fajną grę imprezową i inni uczestnicy również podzielali moje zdanie. Ale zaczynając od samego początku, czyli od wykonania gry, naprawdę tutaj wykonanie gry jest bardzo dobre. Tutaj żadnych zarzutów nie mam. Wszystko jest w takiej tonacji, tonacji czarnej, z jakimiś lekkimi graf, grafami. Moim zdaniem jest to dobre posunięcie, gdyż to nie odwraca uwagi uczestników od zabawy. Po prostu to ma być pomoc w, w dobrej zabawie. Plansza również jest taka czarna z tym, z tym torem punktacji i ona służy tak naprawdę do rozstawienia tych kart i do tych przyznawania punktów premiowych za tą strzałkę. Ta strzałka również fajne rozwiązanie, się kręci, również jakiś taki fajny element w tej grze. Instrukcja, także jak w każdych bywa tych imprezowych grach. Po prostu są opisane wszystkie konkurencje, jakie punkty za nie otrzymujemy, no i co jest warunkiem wygranej. Także też do instrukcji żadnych mm, zarzutów nie mam. Co do rozgrywki, jak już mówiłem, gra się bardzo fajnie, przyjemnie, jest wesoło, mnóstwo dobrej zabawy, możemy grać w dużą ilość osób, możemy stworzyć aż sześć drużyn. Każda drużyna dostaje taki fajny pionek do oznaczania wyniku na torze punktacji. One wyglądają jak takie czapeczki w brokacie i one są również wykonane bardzo dobrze. W grze drużyny przechodzą z, przez różne konkurencje, czyli co runda po prostu nie będziemy wykonywali tej samej konkurencji, tylko raz będziemy pokazywać, raz będziemy opisywać znane postacie, raz będziemy e, o, wyjaśniać jakiś wyraz, e, raz będziemy szukali e, rymów, czyli tutaj drużyny będą musieli wykazać się jakąś twórczością e, literacką. Także jest tutaj sporo, sporo z dobrej zabawy, jest sporo tych konkurencji e, i moim zdaniem gra naprawdę mi się podoba, moim znajomym również się podoba i, i muszę przyznać, że jest to mój faworyt wśród gier imprezowych. Ja do tej gry na pewno będę często wracał i, i polecam tą grę, jeżeli chcemy jakąś grę imprezową, nie możemy się zdecydować za bardzo, to ja naprawdę szczerze polecam Party Alias. Ja tej grze daję pięć na pięć. Jest to bardzo, bardzo dobra, fajna gra imprezowa. Także na teraz to tyle. Zapraszam Was na kolejny odcinek na kanale Board Times T V, na stronę w w w kropka board time kropka p l, na naszego Facebooka oczywiście. Tam e, polubcie nasz profil, oczywiście komentujcie i subskrybujcie kanał Board Times T V. Cześć!